Suck my dick, orange, блять.
True, true.
Oh, you're horny man. Oh my gosh, congratulations, 4 kills. Holy fuck.
O kurde.
To jest po to, żeby mnie nie widzieli przez ten dym. Holy fuck!
Mocny Tymon. Zagrywka. Taktyczna.
Tak zawsze się robi, rzucasz jakikolwiek granat, żeby wyrzucić uwagę przeciwnika.
Proszę cię, nie.
Kurwo, nie będziesz mi tu wchodził na sajta, bo ci matkę rozwaliłem wczoraj w łóżku, wypierdalaj stąd.
Gówno prawda, pa, stajesz sobie tutaj w picie.
Ta, to jest gówno.
I oni idą na B.
Na B pójdę.
No, zgadłeś.
No. Eryk, bo...
Wiedziałem. Nie wiem. Może B, może B, może B, bo nie wiedzą.
Dobra, tak.
Może B, nie, B.
Let's go B.
No, B, B.
Блять. Rush B.
Dam pomysł.
Je, je.
Nie walą w tunelu na daleko. Możliwe, że AWP mają.
A, wszędzie, kurwa, side vent.
O kurwa.
Чё, guys, насчет free, блять, go. One, Free.
I na sajdzie jest.
Jest kurwa.
Oj, kurwa!
Yes, kurwa, Polish, I love Polish, bro. Polish is блять, very good country.
O kurwa.
Bum, bum, bum.
Polish
Jezus Maria.
Polish and friend, oj, Polish and Russia best friend.
Uważaj na...
Kebab na cienkim, kurwa, sos mieszany raz. A, on tu stał w ogóle.
Po to?
A teraz
Pierdalajcie się, kurwa.
Go, блять.
How much?
Znaczy na szorcie jest to. A jednak nie.
Nie wiem, nic nie widziałem i chuj. Short będzie szedł.
No nie wiem.
No nie, nie.
Poważnie?
Dawid! Dawid!
Ryzykownie tu siedzicie w
Ty midem idę.
Kurwa, wszyscy mid. Ja pierdolę, no kurwa, kupiłem AWP.
O panie wyjebał.
And you can't shooting with AVP.
And-
You're blind.
<laughs> Oh my god.
You're doing 360 and you're doing like, <coughs> oh my god, oh my god, sorry, sorry.
Shut up, Greed.
You using barrets, idiot. Barrets, блять. Ебло тупорылое.
Learn English, learn English, please.
English, it's stupid, блять, language.
Ale zepsułeś.
O kurwa.
Blue, please, don't buy AVP. And if you buy AVP, say and go me.
Иди нахуй, долбоёб, заткни ебало просто, без...
Yeah, fuck
Jebać cię kurwo jebana.
No jebać cię kurwa.
Не, реально.
Yeah, you fucking Russian, your mic sounds like a fucking airplane, you know?
Się
Блять, you
Something like this.
Na lewo. Short.
What the fuck?
Dobra, super.
O, się chłop zestać.
Ale chłop musiał obsrać go.
Ja pierdolę.
True, true.
Ej, bo mi coś pierdoli, nic nie słyszę, był za wózkiem.
And orange sak dik.
Yeah, because German power, fuck Russian, fuck Russian.
No, Russian, bro, German.
Fuck Russian, fuck Russian.
Okay, what are you from, bro? What are you from? Orange.
Where I'm from?
Yes.
German power.
Germany?
German. German.
Oh my god, fuck German man.
You know, war, блять.
Góry.
Fuck, side, Side, fuck, side, side.
Na sajcie.
Side.
Pobierek!
Oh shit, behind.
Co się dzieje, kurwa?
Nie. Orange, orange, please. Orange, go. Germany best. Let's go.
Nie no, już możesz popatrzeć też.
Ale skoczył!
<laughs> Skok 102 metry.
Ten, w oknie awkę jak coś.
No nie gadaj.
Jezus, jak.
No.
Dobra.
No i chuj.
Halo, typie, dwa strzały znalazł. Nie. Nie.
Ja.
Nie.
I guess mi czysty jest. A, Kmewsski sawczy, dobra, dobra.
No nie, teraz ja gramy, że my nuka gramy.